Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wygląda tankowanie pojazdu na filipińskiej stacji benzynowej. Wbrew pozorom jest to czynność bardzo łatwa, co jeszcze tutaj ułatwia fakt, że nie muszę robić tego sam. Zazwyczaj stacje na Filipinach są w standardzie europejskim i jest na nich kilku pracowników, oczywiście nalewaczy i kasjer, co u nas w Europie zazwyczaj się nie zdarza, zazwyczaj są stacje bez nalewaczy. Fajne jest to tutaj, że zawsze kiedy podjeżdżam, obsługa się pyta, jakie chcę paliwo i za ile. Także jest tutaj wybór, że można na przykład zatankować sobie za 100 peso i automat nie przeleje. U nas no niestety można przelać. Jakie paliwo zazwyczaj występuje na stacji filipińskiej? Jest to oczywiście diesel i etylina. 91 oktanów, najbardziej popularna, 95. No i w jakichś dużych miastach zazwyczaj stacje firmy Shell oferują paliwo 98 oktan. Po zatankowaniu oczywiście pieniądze bierze ode mnie nalewacz, czyli nie muszę iść gdzieś do jakiegoś tam okienka. Kasjer oczywiście wydaje resztę. No i to w sumie jest tyle, także z pozoru bardzo fajnie, nikt cię tutaj nie traktuje jako potencjalnego złodzieja, że gdzieś tam uciekniesz, odjedziesz bez płacenia. Dobra, także teraz płacę. No i ten pan oczywiście pójdzie do kasjerki i dostanę resztę. Także nie muszę się tutaj obawiać, zostanie to wszystko przeliczone. Na małych wyspach bardzo często, <laughs> zobaczcie, tutaj widzicie, kasjerka <laughs> wystawiła nogi do kraty. No ale na Filipinach jest gorąco, także co się dziwić. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Na małych wioskach, gdzie nie ma stacji benzynowych, zazwyczaj paliwo jest sprzedawane w butelkach po Coca-Coli, takich szklanych. No i tam można kupić litra, zazwyczaj jest gdzieś droższe o 10 peso. Także no, wszystko tutaj funkcjonuje. Nie trzeba jeździć z jakimś kanistrem ani nic. Dobra, ja jestem zatankowany, także zbieram się. Moja Honda Click ma 110 cm, no i pali około 1,5 litra na 100 km. Jadę w drogę. Trzymajcie się, hej!